Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie z rapy kropka p l pokażę wam, jak zarabiać właśnie na tym trybie. Losuję dla was RapBoxa, jedyne co musicie zrobić, to zostawić suba z dzwonem, łapkę w górę oraz napisać komentarz z nickiem, na którym gracie na rapy kropka p l. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra widzowie, pierwszy sposób na zarobek jest oczywiście kopanie. Tutaj właśnie zakupiłem sobie kilof dziesięć, żeby wam pokazać, ile się kopie i czy się w ogóle opłaca to robić. Tutaj sobie przejdziemy, niestety są generatory rozkopane wszystkie. Bo oczywiście posiadam rangę właśnie rapy, ale to nic nie zmienia, tylko mam dostęp właśnie do tych generatorów na strefie bezpiecznej. Możemy sobie kopać właśnie tutaj, albo właśnie na strefie P V P, gdzie są typy i mogą nas zabić. No sobie tu może na strefę dla V I P-u, bo mniej osób to kopie. I zobaczmy. Nasze konto wynosi właśnie teraz jedenaście tysięcy trzydzieści pięć i zobaczmy, chwilę dosłownie pokopiemy sobie. Oczywiście perku dropu nie mamy, bo ja nie ulepszałem, bo lecę tylko w perki w tym momencie. Dobra, tutaj troszeczkę rozkopaliśmy, przejdziemy sobie szybko tutaj, podlecimy. Dobra, mam jedenaście tysięcy czterdzieści i mam teraz, no, jedenaście tysięcy sto pięćdziesiąt dolarów z takiego generatora dropnęliśmy. No, nie z całego, z połowy generatora, więc naprawdę to się opłaca robić. Oczywiście na strefie P V P, na którą zaraz polecimy, kopie się o wiele więcej. I jest większe niestety ryzyko, że właśnie nas zabije typ jakiś. Dobra, to ja lecę na strefę P V P i zaraz się widzimy. Dobra widzowie, jestem właśnie na strefie P V P. Nasz balans pieniędzy wynosi no jedenaście tysięcy sto. Skopiemy sobie szybko tutaj generator, żeby pokazać wam, ile właśnie się kopie. Więc ja sobie rozkopię ten generator i zaraz się widzimy. Dobra widzowie, rozkopałem już generator, sprawdzam sobie właśnie balans konta i zarobiliśmy sto dolarów prawie. No tutaj, no nie mówię, że nie mam perku dropu i o wiele więcej się zarabia, ponieważ nikt go nie wykopał właśnie. Sam go kopałem. To był generator szmaragdów. Oczywiście bardziej opłaca się kopać wełnę, która jest właśnie tutaj oraz na strefie eventowej. Dobra widzowie, drugi sposób na zarobek jest właśnie wejście na strefę eventową i właśnie farmienie tych wszystkich bałwanków, kopanie tych generatorów. Ja sobie szybko wyjmę właśnie z shulkera tutaj z dwie śnieżynki, żebym mógł wyrobić sobie właśnie kilof świąteczny i żebym mógł zrobić sobie wędkę świąteczną. I mam tutaj takie słabsze itemy trochę, bo jest taki jeden klan, który właśnie mm, przejął sobie tą strefę i ja nie będę ryzykował właśnie stratą tych wszystkich itemów. Ja sobie znajdę cecha, gdzie nikogo nie będzie i zaraz się widzimy. Dobra widzowie, jem sobie refa, tutaj właśnie piję sobie potkę i tu zauważyłem, że jest chłop.
Spoko itemach, nawet dziesięć chyba itemów chłop. Oj, ale on nam takie bomby wali, że to szok. On jest na odpale i wywaliliśmy się. Dobra, ale to nic. Bo pójdziemy sobie w słabszych itemach, bo to nie ma dosłownie znaczenia. Tutaj możemy zrobić sobie coś takiego. No, ale ja się szybko dobiorę i zaraz się widzimy. Dobra widzowie, już się dobrałem, więc o, wychodzimy właśnie na strefę eventową. Tutaj sobie szybko jeszcze zrobię właśnie kilo wędkę. I jak widzicie, mamy tu takie bałwanki. Właśnie sobie zabijemy takiego. Oczywiście możemy też robić karnet, który właśnie mamy tam, zaraz wam go pokażę. No. I tutaj jest właśnie u bałwanka taki karnet. Ja już mam trochę odebranych, oczywiście poziomów grałem, ale tutaj jest darmowy karnet, a tutaj jest ten płatny za osiemdziesiąt parę złotych. No i w tym pierwszym mamy nawet spoko rzeczy, bo tu mamy właśnie jabłko, fragmenty jakieś tam, nawet eventowe te przedmioty nowe. No i naprawdę opłaca się, bo to trochę chodzi, bo taki fragment jeden chodzi za bodajże czterysta dolarów, więc już będziemy mogli sobie za takie cztery fragmenty kupić jakiś kilof sensowny, właśnie iść kopać, ale możemy tak zrobić właśnie tu, że na strefie eventowej będziemy siedzieć. I właśnie, o tutaj jest taki generator i sobie go kopiemy na shifcie oczywiście. Dostajemy po dwa expa właśnie z takiego jednego rozkopania, więc się opłaca. Tutaj jakieś typy są, a to są jakieś słabe typy, więc ich nie będziemy bić sobie. Oczywiście itemów tu nie oddaję teraz. Tam od, ponieważ właśnie nie ma happy hour. Oczywiście posiadając słabszy kill-off, właśnie ja mam poziom pierwszego złamaną śnieżynkę, mniej dostajemy. Właśnie mam mniejszy procent szans na dostanie śnieżki albo jakiegoś przedmiotu typu cobweb albo antyweb. Yy, ponieważ w tym evencie właśnie jest to tak zrobione, że możemy... O właśnie! Yy, dostaliśmy teraz weba, więc mamy weba. Yy, tutaj wezmę sobie śnieżynki na pasek, żeby nam się stakowały. Więc już mamy zarobione tak naprawdę około pięćdziesiąt dolarów. Więc nawet spoko. Oczywiście łowić też się opłaca, ale mniej oczywiście, bo wiadomo jak to jest z tym łowieniem. Najbardziej się opłaca kopać albo właśnie zrobić te bałwanki, które się respią. No ale jak właśnie jest happy hour, to yy, dużo ludzi biega i tutaj zabiliśmy sobie typka, nic z niego nie mamy. Nie wiem żadnych webów, tam rzeczy takich. A szkoda, bo moglibyśmy właśnie się dorobić bardziej. Najbardziej to jak, jak naj... no właśnie jak dropniemy jakąś siłkę właśnie, bo siłkę można dropnąć z tego, to bardzo się dorobimy. Ponieważ taka siłka na rynku aktualnie kosztuje sześćdziesiąt tysięcy.
A więc ja sobie to rozkopię i jak dropnę coś fajnego, to zaraz się widzimy. Dobra widzowie, dosłownie kopałem tak z trzy minutki, już dobrałem swojego seta właśnie. No i dostałem tak, dziewięć śnieżynek, które na rynku aktualnie chodzą, zobaczmy ile w sumie. No siedemdziesiąt dolarów, no to jest bardzo dużo pieniędzy już. Mamy pięć webów, które też nie są jakieś tanie. Jak dobrze kojarzę, no też dziewięćdziesiąt dolarów, powiedzmy to pięćset dolarów mamy. No to więc no tak tysiąc około trzy minuty, cztery minuty gdzieś tak naprawdę się opłaca, bo to jest no dosłownie pięć minut gry, a mamy już zarobione tysiąc, a RapyBox kosztuje dwadzieścia cztery, no to tak godzinka około mamy Rapboxa, albo nawet mniej, bo to też zależy od naszego farta, bo jakbyśmy dropnęli właśnie siłkę albo jakiegoś koksa, to jesteśmy już plus trzy cztery tysiące. Dobra widzowie, jeszcze zapomniałem wam przypomnieć właśnie o losowaniu na RapyBoxa właśnie tutaj. No jedyne co trzeba zrobić, to jeszcze zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem oraz napisać nick właśnie z gry, na którym zagraliście na właśnie tym sezonie rapy. No i co, ja już się z wami żegnam. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo!